Dzień dobry Państwu. To jest mój dom. To jest mój dom zielony. No i tam jest to jest ogrodzenie takie. No i teraz pójdziemy do środka zielonego domu. Co zrobiłem? Tutaj zrobiłem. O, tu zrobiłem sypialnię. Nie, tu jest pokój. Mój kurde pokój. Tutaj jest taki jakby sklepik. Mój sklepik. No i tutaj jeszcze mamy kuchnię. Jak zrobiłem kuchnię. No i tutaj jeszcze mamy pokazywanie, o, takie piece tutaj mamy. No i tutaj mamy sobie dać, o, i to jest po prostu pokój. Mój pokój. No i teraz idziemy do też drugiego sklepu. No. I to jest po prostu, i teraz idziemy tak. Tutaj mamy toaletę i skip i no, toaletę mamy tutaj. Teraz idziemy do łazienki. Jak tutaj zrobiłem. No i tutaj mamy sobie powiedzieć. Tutaj mam puste na razie. No i tutaj mam. Tutaj mamy taką jakby szafę. No. No i teraz pójdziemy sobie do pokoju mojego. To jest mój pokój. No idziemy teraz do kina. Do kina damy. No i takie małe kino. Jeszcze idziemy do. Ja to zrobiłem. Szybko pójdziemy. I tu jest taki jakby korytarz. Zrobiłem sobie korytarz. Tu taki jakby korytarz też. I tutaj mam. Tu mam tak. Skrzynki mam tutaj. No i tutaj mamy puste. Puste mamy. Tutaj puste. Tu puste i tam dalej też mam puste. No. I na razie tyle mam zrobione w tym odcinku i teraz idziemy do warsztatu. No, do warsztatu pójdziemy.
No i tutaj mam takie, tak jakby korytarz. No. No i tylko tyle mi się składało zrobić ten dom zielony. No zielony. Będę biegł, będzie szybko, bo... No i tutaj sobie zamykamy. I teraz dokładnie pokażę wam warsztaty. Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i teraz pójdziemy do hotelu, tak jak widać. Są raz, dwa, trzy i cztery piętra mamy. No i idziemy do stacji kolejowej. Sobie wejdę tutaj. No i tu tak mam. No i tak mam tutaj. Tutaj jest kasa. No i tutaj mamy takie jakby ten, do samochodów, do numer 1, numer 2, takie coś. No i teraz pójdziemy do galerii. Najpierw do galerii pójdziemy. To jest galeria. No i w środku są zielona i tutaj mamy ten. Tutaj mamy skrzynki. Skrzynki sklep się nazywają. No i tutaj mamy, co tutaj mamy? Tutaj mamy bar. Tutaj mamy bar. No i teraz pójdziemy do mówimy, no. I tutaj mamy, no, piece. Takie różne piece mam. W niebieskim. I teraz idziemy do budynku różowego. I tutaj może będzie, o, kino. No, kino. No i teraz będziemy powoli, bo... No, a tutaj jest tutaj jest tak jakby sklep, galeria. Tak jakby to jest galeria.
Muszę na chwilę wyjść z gry, bo coś się wydarzyło i od nowa. No i to jest po prostu instrukcja po prostu. I ja właziłem Konrad mój pokój, a poprzedni miałem Konrad lat 17,5. I teraz łazimy tutaj. No i tutaj jest taka jakby duża. Tu są takie budynki. Tutaj mam takie budynki. Idziemy teraz do różowego domu. No, różowego domu. To tak o pokażę. Jak to robiłem. No i w środku też tak zrobiłem, tak jak w zielonym domu. I teraz pójdziemy, za chwilę będziemy kończyć na tym odcinku. A jak ja coś będę budował nowego, to też prześlę. No to też coś prześlę albo nagram. No i teraz tak sobie tu postawimy. No. To do widzenia na następnym odcinku. Będę nagrywał może dzisiaj, może jutro, od poniedziałku do niedzieli też będę nagrywał. No, to do widzenia pana na następnym filmie.